Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością, jak to zawsze usilnie czynimy na tym kanale. I tym razem chcę się odnieść do komentarza jednego z moich słuchaczy, który na film, jaki nagrałem ostatnio, a w zasadzie wczoraj, w którym stwierdziłem, że znaki już są tak mocne od rzeczywistości i ona już tak mocno puka do drzwi obecnych elit rządzących, że nawet dociera do tępych głów takich polityków jak obecny kanclerz Niemiec, premier Wielkiej Brytanii czy prezydent Fonsi. I że w zasadzie już widzimy po Stanach Zjednoczonych i nie tylko, zmienia się paradygm, ideolo idzie w tył i tak naprawdę to, co zwycięża, to resztki zdrowego rozsądku i według mnie jest to dobry znak, gdyż powrót do zdrowego rozsądku stwarza podstawy nam do odbudowy świata w kierunku normalności, w kierunku praktycznie funkcjonalności. I tutaj mój słuchacz powiedział, że no okej, to prawda, ale elity w większości dalej zostaną te same, te głębsze i te bardziej głębokie i te trochę mniej głębokie, niewiele się wymieni i moralność nie wróci i takie podejście właśnie z użyciem moralności jako czegoś niezmiennego, trochę takiego metafizycznego, co kształtuje nasze życie, jeszcze nie będziemy w tym punkcie. No jest to prawda, ale jeszcze raz powtórzę, po takim mambo jumbo odrealnieniu, jakie mieliśmy w ostatnich dekadach, trzech, czterech, naprawdę powrót do zdrowego rozsądku i do właściwych relacji między krajami i narodami, czyli rywalizacji i przestania udawać w imię jakiegoś ideolo i dziwnych idei, że świat wygląda inaczej niż wygląda i że relacje międzyludzkie wyglądają inaczej niż wyglądają, to podchodząc już właśnie do stosowania realizmu w życiu i jeśli słyszymy, że nawet pan Klaus został odwołany ze Światowego Forum Ideologicznego, które, przepraszam, ekonomicznego, które ma teraz szansę stać się znowu ekonomiczne, gdyż nawet już słyszeliśmy, że wielcy tego świata bożyszcza lewicy, jak zwłaszcza pan Billy Gates i pan Larry Fink, już mówią, że to ideolo klimatyczne już nie jest takie ważne, teraz trzeba się skupić na problemach realnych i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście tam współpracuje z tymi elitami nasz obecny prezydent Stanów Zjednoczonych i mówi, religia jest ważna w życiu. Tutaj pan Musk mówi o demografii i o odbudowie zdrowej tkanki społecznej, jaką jest rodzina. O tym się dawno nie słyszało i o tym się nie mówiło, no chyba że w kuluarach. I teraz odniosę się do tego punktu, co mój słuchacz powiedział, że duża część elity zostanie taka sama i że ci ludzie, co to zmieniają, też w większości do tej elity należą. Ale proces historyczny najczęściej tak wygląda, że nawet wielkie zmiany Zmieniają przedstawiciele starych elit. Mój ulubiony przykład, który jest bardzo wymowny, jest to kasus wielkiego Gajusza Juliusza Cezara, który, no prawda, dom jego rodziny znajdował się na Suburze, dzielnicy, która była pełna biedaków w starożytnym Rzymie, ale ród Cezarów należał, Juliuszów tak naprawdę, należał do patrycjuszy, czyli do warstwy rządzącej od początku państwem rzymskim, do starego rodu. Nie był może najbogatszy, ale też ubogi nie był. Wpływy też w historii miał. I kognomen, przydomek Cezar, łysiejący tak naprawdę znaczy, ale został zaadoptowany przez jednego z przodków Juliusza Cezara, który podczas II wojny punickiej, czyli sto kilkanaście lat przed narodzeniem Cezara, jako jeden z pierwszych Rzymian w historii zdołał ubić słonia. I wtedy przyjął przydomek Cezar. Czyli już widzimy, że rodzina Cezara, który zaczął poważne zmiany z cesarstwa na, przepraszam, z republiki na monarchię, czyli cesarstwo, to była rodziną mocno wchodzącą w skład elit od wielu lat, będących częścią tych rzymskich elit. Dlaczego tak się dzieje? To jest odpowiedź prosta, gdyż tak naprawdę te ludzie z tak zwanej wierchuszki, czyli szczytów społecznych, mają największy wpływ na władzę i od nich najczęściej i najbardziej efektywnie mogą przyjść zmiany i wokół nich mogą się skupić ludzie. Warto wziąć pod uwagę, że obecny prezydent Stanów Zjednoczonych też pochodzi, oczywiście z nie najwyższej półki, podobnie do Cezara, elity rządzącej w Stanach, ale jednak do niej też przynależy. I od tego on się, i tego on się nie wypiera jak żaba błota i bardzo dobrze, ale dzięki temu, że do tej elity też przynależy, zaczyna coś zmieniać. I jak widzieliśmy już na początku swojej kadencji, to hołdy lenne złożyli mu tacy giganci jak właśnie pan Larry Fink, ten od Mety, czyli Facebooka i tak dalej, i tak dalej. I pokazuje to nam jasno, że najbardziej efektywnie reformy i zmiany ustroju paradygmatu przeprowadzają członkowie istniejącej już elity. Oczywiście z nie najwyższej półki, ale jednak z najwyższej elity. Z nie najwyższej półki w ramach tej elity, żeby być ścisłym.
I tak samo było i w Rzymie, tak samo było w innych przypadkach i tak samo dzieje się teraz. Oczywiście tutaj powracam do wątku poruszonego przez mojego słuchacza, że to nie jest moralne i jesteśmy w zasadzie dalej w większości w rękach tej samej grupy ludzi. No tak, ale jak już mówiłem, po kilkudziesięciu latach ideolo i takiego odlotu, że mamy zielony wał, przepraszam, ład, takie odrealnienie i nie wiemy oficjalnie w ideologii jeszcze do niedawna, kto to jest chłop, kto to jest baba, no to żeby zacząć świat reformować, musimy powrócić do rozpoznania rzeczywistości i postawienia siebie względem niej we właściwym miejscu. Czyli musimy powrócić na ziemię, krótko mówiąc, i oddać rzeczywistości to, co jej się należy. Czyli musimy powrócić do zdrowego rozsądku. I widzimy, że teraz od końca 2024 w Stanach Zjednoczonych, ale i w innych miejscach powoli to się dzieje. Od powrotu do zdrowego rozsądku, jak to się już dokonuje, będziemy na bardzo dobrym punkcie początkowym, żeby dalej kontynuować odbudowę naszego świata i relacji w nim rządzących w stronę taką, jaką to iść powinno, czyli do moralności, do pewnej też obecności metafizyki w naszym życiu, gdyż nie wszystko jest na sprzedaż i nie wszystko jest do przeliczenia na dobra materialne. Ale żeby do tego dojść, właśnie teraz dokonujemy pierwszy krok, powracamy do zdroworozsądkowego patrzenia na świat i właściwego czytania relacji między człowiekiem a człowiekiem i człowiekiem a światem przyrody, w którym ten człowiek żyje. I od tego punktu, jeśli jeszcze raz rozpoznamy odpowiednio te relacje i zastosujemy się do ich praw tak jak należy, możemy i zaczniemy odbudowę normalnego świata, w którym, mam nadzieję, za jakiś czas będzie nam dane żyć. Ale najpierw musimy powrócić do zdrowego rozsądku. Tak jak zresztą po wyborze, po namaszczeniu tak naprawdę Wołodii Putina, na szczęście dla Rosjan, Wołodia zaczął, tak naprawdę kontynuował dalej reformy Jelcyna, ograniczył korupcję tylko do swojego kręgu i skonsolidował władzę, a także w największych złodziejaszków poskromił, gdyż doszedł do wniosku, że jednak żyjąc tej Rosji, ci KGB-owcy, ta Rosja musi przetrwać. Dlatego należy jednak dać zdrowemu rozsądkowi szansę i się nim kierować. Inaczej nic nie będzie istnieć. I to samo obecnie widzę dzieje się w przypadku dużej części geograficznie pojętego Zachodu. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.